Witam Was serdecznie. To trzydziesty drugi odcinek Drewnianych Poniedziałków. Dzisiaj podróż na Podlasie. Po prawej stronie mamy mapę z dwoma kółeczkami. Jedno kółeczko czerwone to Nowy Sącz, nasze miasto, a kolor niebieski to miejscowość WERSTOK na Podlasiu, która leży dziesięć kilometrów na południe od miejscowości Hajnówka, bardzo blisko granicy z Białorusią, w gminie Dubicze Cerkiewne. Część miejscowości znajdujących się w gminie Dubicze Cerkiewne została objęta tym programem stanu wyjątkowego odnośnie właśnie konfliktu z Białorusią na granicy. WERSTOK nie jest objęty, ale tak jak mówiłem, kilka z miejscowości, które należą do tej samej gminy co WERSTOK, już są objęte tym programem. Miejscowość WERSTOK, pierwsze wzmianki pochodzą z roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego. Osada została położona u źródeł strumienia, który wpada do rzeki Orlanki. Nazwa WERSTOK pochodzi od nazwy Wierch, Wierchstok, oznacza początek, czyli źródło rzeczki zwanej Stok, właśnie tej, która wpada do Orlanki. Cerkiew w Werstoku istniała już niewątpliwie w siedemnastym wieku. Była pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Dzień tego święta to dzisiaj jest jedno z ważniejszych świąt parafialnych w parafii WERSTOK. Natomiast obecna, obecna cerkiew drewniana, budowana w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem staraniem Józefa Wilczewskiego. Józef Wilczewski był rotmistrzem chorągwi Wielkiego Księstwa Litewskiego. Sama miejscowość również leżała w Wielkim Księstwie Litewskim, ale połączona w, razem w jeden kraj z koroną. Ten kraj się nazywał Rzeczpospolita Obojga Narodów. Jeszcze w roku wybudowania cerkwi nie było rozbiorów Polski, więc miejscowość leżała w granicach naszego kraju. Księgi metrykalne z lat tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset jeden świadczą o tym, że już wtedy w Werstoku ta cerkiew była świątynią parafialną. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym przeprowadzono jej kapitalny remont. Wtedy dobudowano kruchtę i zakrystię. Była to cerkiew grekokatolicka, a zakrystię grekokatolicy nazywają inaczej ponomarką. To taka pewnie dla Was nowa, nowa informacja, taka ciekawostka. Również remontowano cerkiew w, lat, w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym.
W dwudziestym wieku remont to lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, kiedy wykonano ogrodzenie wokół cerkwi, w, w, również zakupiono dzwony. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa remontowano ikony. Ikony pochodzą z drugiej połowy osiemnastego wieku, przedstawiają świętych, na przykład świętego Andrzeja, Tadeusza, Tomasza, Filipa, Szymona, Jakuba, proroka Mojżesza, ale także sceny z życia Chrystusa, czyli na przykład ukrzyżowanie Chrystusa czy Chrystus w Ogrójcu. Również do takich zabytków, skarbów tej parafii należy cerkiewny Ewangeliarz i apostoł, w którym własnoręcznie fundator, czyli wspomniany Józef Wilczewski, swoją adnotację uczynił, więc można to, to oglądać, jak będziecie w Werstoku zwiedzać tą cerkiew drewnianą. Obecnie jest ona pod, jest prawosławna. Pierwotnie w sześćdziesiątym ósmym była pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Ostatnio, ostatni remont miał miejsce w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego. Wymieniono wtedy ogrodzenie wokół budowli. Jeżeli chodzi o to, jaka to cerkiew, jest ona konstrukcji zrębowej, jest orientowana, czyli skierowana prezbiterium na wschód, trójdzielna. Mamy tutaj wieżę kwadratową, w górnej części ośmioboczną. Ona jest taka charakterystyczna dla tych cerkwi Podlasia. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy już tutaj taką cerkiew z miejscowości Narew, podobną właśnie wieżę miała. Dachy mamy namiotowe i kalenicowe, kryte blachą, pomalowana ładnie w kolorze niebieskim na tle błękitnego nieba. To zdjęcie, tak jak napisałem, zrobiłem w godzinach porannych w dwa tysiące jedenastym roku, czyli zdjęcie ma już dziesięć lat ponad, ale cerkiew dalej tak samo podobnie wygląda. Mamy wnętrze wyłożone deskami z płaskim stropem. Po lewej stronie zamieściłem zdjęcie wnętrza cerkwi właśnie po remoncie, odnowione. Mamy tam właśnie ołtarze i taki ikonostas troszeczkę przerobiony na współczesny. Właśnie tak. To mamy Werstok. I na koniec jeszcze rozwiązanie zagadki z poprzedniego odcinka. Chodziło o Józefa Kmaka, księdza prałata, proboszcza parafii Ptaszkowa. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w parafii przebywa. Jest on odpowiedzialny właśnie za, chociażby za budowę nowego kościoła.
w Ptaszkowej. Najszybciej odpowiedziała Magda. Dzisiaj będzie pytanie dotyczące wezwania cerkwi w Werstoku, czyli podwyższenia Krzyża Świętego. To święto przypada we wrześniu, a pytanie będzie brzmiało, którego dnia tygodnia w tym roku obchodzono w kościele święto Podwyższenia Krzyża Świętego. Wysyłamy wiadomość jak zwykle na adres mailowy marcin kropka smajdor małpa j c e kropka edu kropka p l. Aha, jeszcze na koniec powiem, że w Werstoku obecnie mieszka około sześćdziesięciu osób, więc jest to bardzo mała, kameralna miejscowość na Podlasiu. Przy okazji, jak będziecie na Podlasiu, warto ją zwiedzić i zobaczyć nasz dzisiejszy zabytek. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. <clears throat> Zachęcam do subskrypcji, polubienia posta na Facebooku, Drewniane Poniedziałki w J C E. No i zapraszam w przyszłym tygodniu, opowiem Wam o bardzo ciekawym zabytku, który znajduje się w miejscowości słynącej z jednej z najmniejszych rzeźb Matki Bożej. Jaka to miejscowość, dowiemy się w przyszłym tygodniu. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Dobrego tygodnia. Trzymajcie się ciepło.